Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się ostrzeżeni. Yolopark AMK PRO Series Transformers G1 20 cm Megatron Model Kit. Nietransformujące się Transformery. Dla większości kolekcjonerów brzmi to jak oksymoron. Niewygodny i wstydliwy temat tabu, zupełnie jak wysypka na prąciu, którą dzielimy się wyłącznie w gronie najbliższych oraz przyjaciół i rodziny. Dziś postanowiłem zmierzyć się z tym tematem z takim zaangażowaniem, z jakim rozpracowywuję obsuszaną podwawelską. Firma Yolopark to firma produkująca na licencji Hasbro składane modele Transformerów. Ponieważ do tej pory obrabiali filmówki, miałem na nich wygrzane jak na poprawność polityczną. Jednak ostatnio zaczęli brać się za G1, czym trafili na mój radar jak nadziany garniak na widelec galerianek. Słowo model w tej konkretnej serii pasuje jak godleskie do opery. Chyba płaszcze podawać. Całość w montażu jest tak prosta jak konstrukcja taboretu. Figurka prezentuje się wręcz idealnie, jakby rysownik japońskich hentai popatrzył na wersję G1 Megatrona i stwierdził, że widzę tu pole do popisu. Skoro myśl o długotrwałym babraniu się klejem i montowaniem zniknęła jak moje gacie pod zwałami tłuszczu, to może chociaż malowanie. A tu jak mawiają leśnicy, lipa panie, bo figurka ma na sobie więcej farby niż cała linia montażowa od Hasbro. Przez to efekt starego obdrapanego metalu z lekkim akcentem rdzy sprawia, że figurka jest jak nudesy celebrytek, aż przyjemnie popatrzeć. Kasując transformację, lekko zwiększono artykulację. Palce u rąk, stopy sprawiają, że figurka realizuje nawet najdziwniejsze pozycje erotyczne. A niech to, ta figurka ma większą artykulację nawet ode mnie. A wmontowane diody LED w głowie i w dziale sprawią, że figurka będzie się prezentować na półce tak ślicznie jak silikon w konkursie mokrego podkoszulka. Niestety figurka ma dwie bardzo poważne wady. Pierwszą z nich to cena, za którą jesteśmy bez problemu w stanie nabyć Earthrise Megatrona, który jednak bądź co bądź ma tam jakąś transformację. A druga to fakt, że nasze kobiety wreszcie dostaną punkt odniesienia, ile naprawdę jest te 20 centymetrów. Z akcesoriów jest co gubić! Kulka na łańcuszku do dowolnego wykorzystania, podstawka z uchwytem oraz masa badziewi związanych z kilkusekundowym ujęciem, które pamiętają tylko ci, którzy zaglądali do tej serii częściej niż ksiądz do Biblii. Ale nie musicie mi wierzyć? Zobaczcie, co mówią o tym w wiadomościach na Bliskim Wschodzie.
미 합중국 대통령은 이에 예를 표시하면서 주미 사이에 선의의 대화가 진행되는 동안 조선 측이 도발로 간주하는 미국 남조선 합동군사연습을 중지하며 조선민주주의인민공화국에 대한 안전담보를 제공하고 대화와 협상을 통한 관계 개선이 진척되는 데 따라 대조선 제재를 해제할 수 있다는 의향을 표명했습니다.
Witam Państwa, Lampucera Obsitek. Główne wydanie wiadomości. Firma Yolopark bierze się za generację pierwszą. Spowodowało to wielką radość wśród fanów, jak i sklepikarzy, którzy już zamawiają pierwsze preordery. Relacja z jakiegoś kraju z końcówką stan. Specjalnie dla Państwa poprowadzi Eugenia Wazon.
Once the stronghold of forces loyal to captured dictator Saddam Hussein, the city of Tikrit, here in northern Iraq, is now firmly under the control of American forces.
Jestem teraz w szczerym polu, gdzie oram zamszowymi szpilkami gnojówkę. Tylko dlatego, że mój szef woli blondynki. No więc bez zbędnego pierdzielenia posłuchajmy opinii właścicieli sklepów z zabawkami w Pierdzistanie.
Or is it? These members of the Iraqi resistance movement, still loyal to Saddam Hussein, think otherwise.
The Americans lie.
Mówię do was po waszemu, bo nasz język przypomina żonglowanie flegmą w gardle.
Each day our forces are stronger. Each day we move closer to our goal of driving the infidels.
Chcemy więcej waszych zabawek. Jest na nie duże zapotrzebowanie. To interesujące.
Nothing. Carry on.
Obecna młodzież zaczyna powoli nudzić się składaniem AK-47, dlatego chcemy poszerzyć nasz asortyment.
Driving the infidels from our motherland. We are not afraid. Are there subtitles?
Naprawdę ta? Na serio.
They are, aren't they?
Kiedyś to chociaż radośnie się bawili w piaskownicy.
No. What do I need subtitles for? Can't you understand what I'm saying? I studied English at the bloody American University in Cairo.
Podkładali miny, a teraz tylko te figurki i koniec. To ciekawe, czyli cywilizacja i tu dotarła.
Well, obviously I can understand what you're saying. Do you see how they condescend to us with these subtitles?
Zamknij się, Rysiek, nie gadam z tobą. Dalej się gniewasz o ten dowcip z kozą? Sprzedała mi syfilis, ale to było pół roku temu. Nie bądź wiśnia, bo ci ciśnienie podskoczy.
Wait, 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 say something again.
2 miesiące się paprało. A gdzie jest teraz? Rozwiodłem się. Leży zakopana pod wygódką. A jak się nie zamkniesz, to ci z nią zorganizuję zjazd rodzinny. A w ogóle to ja sobie stąd idę, bo się zestresowałem. Jak państwo widzą, zapotrzebowanie jest spore.
Situation remains as dangerous and volatile as ever here in northern Iraq.
Eugenia Wazon oddaje głos do studia.
While the rebuilding continues.
Była taka troskliwa, złamała mi serce, czuję się emocjonalnie przybity i to wszystko przez niego. Wzruszyłem się.
Do nabycia na Showzy Store i Wally Express oraz na oficjalnej stronie sklepu. Czas start i udanego polowania! Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.